W zadaniu drugim mamy funkcję w podpunkcie a o wzorze minus x kwadrat. Znamy dziedzinę tej funkcji, no i mamy przedstawić tą funkcję, wykorzystując do tego tabelę, graf oraz mamy narysować wykres tej funkcji. Czyli ponieważ mamy tutaj dziedzinę, no to wpiszmy sobie wszystkie te liczby w miejsce x'ów, no bo dziedzina to będą nasze x'y. Czyli mamy tak, minus 2, minus 1, minus 1 druga, 0, 1 druga, 1 i 2. Ponieważ jeżeli mamy zapisane te x w nawiasie klamrowym, to już wiemy, że wykresem funkcji będą poszczególne punkty, dlatego każdą tą liczbę musimy sobie wpisać tutaj do tabelki. No i wyznaczamy y. Czyli po kolei minus 2 do kwadratu to 4, mamy jeszcze minusa, czyli minus 4. Minus 1 do kwadratu to 1, czyli mamy minus 1. Tutaj mamy 1 czwartą, no ale mamy jeszcze minus, czyli minus 1 czwarta. Tu mamy 0, tutaj minus 1 czwartą, minus 1 oraz minus 4. Tak po kolei pod x podstawiamy sobie do wzoru. Mamy wykonaną tabelkę, następnie nas interesuje graf. Czyli tu będą x, tutaj y i przepisujemy wszystkie x. Mamy minus 2, minus 1, minus 1 druga, 0, 1 druga, 1 oraz 2. A następnie y, czyli mamy tak, minus czwórkę, minus jedynkę, minus 1 czwartą i mamy jeszcze 0, no bo zauważcie, że minus 1 czwarta nam się powtarza, minus 1 także, minus czwórka również, czyli nie musimy tego przepisywać dwa razy. Minus dwójce mamy przyporządkowaną minus czwórkę, minus jedynce minus jedynkę, minus jednej drugiej minus 1 czwartą, 0 mamy przyporządkowane 0, jednej drugiej minus 1 czwartą, jedynce mamy przyporządkowaną minus jedynkę i dwójce mamy przyporządkowaną minus czwórkę. No i mamy graf. Jeszcze wykres, czyli punkt minus 2, minus 4 znajduje się tutaj, minus 1, minus 1, teraz minus 1 druga, minus 1 czwarta, no mniej więcej tutaj, punkt 0, 0, teraz 1 druga, minus 1 czwarta, 1, minus 1 tutaj, no i 2 minus 4 w tym miejscu, no i to będzie wykres naszej funkcji. Absolutnie tych punktów połączyć nie możemy.
Spójrzmy teraz na podpunkt B. Mamy funkcję o tym wzorze, dziedzina się nie zmieniła, czyli wszystkie te x należy sobie tutaj zapisać. Jeszcze mamy tak jedną, drugą, jedynkę i dwójkę, no i wyznaczyć y. Czyli najpierw do kwadratu. Minus 2 do kwadratu to będzie 4, 4 razy 2 to 8 i dla dwójki także będziemy mieli ósemkę. Teraz minus 1 do kwadratu to 1, 1 razy 2 to 2, czyli tu też będzie dwójka. Podstawmy minus 1 drugą, czyli minus 1 druga do kwadratu to 1 czwarta, 2 razy 1 czwarta to 2 czwarte, czyli 1 druga i tu, i tu. No i 0 do kwadratu to 0 razy 2 to będzie 0. Następnie tworzymy graf, czyli mamy x oraz y. Wszystkie x wypisujemy, czyli minus 2, minus 1, minus 1 druga, 0, 1 druga, 1 oraz 2. No i tak samo y, czyli tak 8, 2, 1 druga i 0, no bo pozostałe nam się będą tutaj wartości powtarzały. Minus dwójce mamy przyporządkowaną ósemkę, minus jedynce dwójkę, minus jednej drugiej jedną drugą, 0 mamy przyporządkowane 0, jednej drugiej jedną drugą, jedynce dwójkę, a dwójce ósemkę. No i jeszcze wykres nam pozostał, czyli zaznaczamy minus 2, 8, minus 2 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tutaj, minus 1, 2, minus 1 druga, 1 druga, 0, 0, 1 druga, 1 druga tutaj, 1, 2 w tym miejscu, no i jeszcze 2, 8, kolejny punkt i to będzie wykres naszej funkcji. Punkt czy podpunkt C wykonujecie dokładnie tak samo, pamiętając, żeby tych punktów nie łączyć.